Czy sądzisz, że wawelski smok to tylko bajka? Otóż w jego legendzie kryje się ziarno prawdy, bo w Polsce odkryto szczątki prastarego gada nazwanego Smok Wawelski, który rzeczywiście pożerał kości swoich ofiar. Czy myślisz, że bazyliszek to całkowity wymysł? Jednak w historii odnotowano przypadki seryjnych morderców, którzy mogli stać się pierwowzorem tej legendy. Rozpowszechniony jest mit, że podczas oblężenia Jasnej Góry Szwedzi zdobyli klasztor ogromną armatą. Tymczasem najeźdźcy musieli odstąpić od twierdzy z powodu nadchodzącej zimy, nie przebijając jej murów. Czy sądzisz, że skarb złupiony Szwedom pod Częstochową to fantazja? W rzeczywistości szwedzkie kroniki potwierdzają istnienie takiego łupu wojennego. W polskich legendach fakty często mieszają się z fikcją. Dlatego warto poznać prawdziwe wydarzenia kryjące się za tymi barwnymi opowieściami.